Siemanko moi drodzy, z tej strony Marta i witam was w ostatnim odcinku serii Mafia dwa edycja ostateczna. Tutaj widzicie przerywnik, ponieważ nie... Znaczy, <laughs> jeszcze raz, znaczy w sensie nie spodziewałam się, że jak wyjdę z tego domu, to się nagle przerywnik zacznie. W każdym razie skończyliśmy na tym, że zadzwonił do nas ktoś z naszej rodziny, imienia nie pamiętam. I mamy jakąś misję naszą ostatnią do ogarnięcia, także zaczynamy.
Mister Scaletta, can you get in, please?
Hey, old man, what are you doing back?
O kurde.
Just get in the damn car.
A tak się zastanawiałam, czy on jeszcze wróci.
Now.
Może nam pomoże, kurwa, bo jesteśmy w gównie po uszy.
And you are...
This is our friend, Mister Chu.
All right, so what the hell's going on, Leo? What is this?
This is about you. You fucked up good, didn't you?
No.
Started a fucking war.
Tak.
Got no idea what you're talking about.
Don't fuck with me, boy. I probably forgotten more about this business than you'll ever learn.
Kurde, Vito, bądź szczery z nim.
Half our guys are dead, half of Mister Chu's guys are dead, and now the feds are breathing down everybody's necks. Because of you.
Chyba że nas... Os- nie no, przeżyjemy, nie?
Leo, listen. You listen. If it wasn't for me, you would have already been taken care of. So you're gonna listen to what I have to say, and you're gonna listen good. What you did in Chinatown, that was because of that cocksucker Henry, right? You know who he was working for when he died?
Czyli był tym kretem.
You mean when he was butchered?
He was working for the feds. He was a fucking rat. That's why Mister Chu's people did what they did. And that's why the feds are going after Carlo now. But I don't forget my friends, Vito. You did for me, so I did for you.
No właśnie.
I called in a few favors. Got you one chance to make this right.
Naprawmy to jakoś.
Okay, I'm listening.
You're gonna get rid of Carlo. It was all a favor.
And if I refuse?
You die. Frank and the rest of the commission want you dead. So does Mister Chu. And to top it all off, you vouched for a rat. You think Carlo's gonna let that slide? You're a dead man walking.
No, trzeba go ubić.
When?
Now, every minute we wait is another minute we give to the feds.
Czyli od... No spoko.
He's holed up at that observatory of his.
W swoim obserwatorium
You know something's up. Carlo Falcone is a lot of things, but stupid ain't one of them.
się zabarykadował.
All right. Stop the car.
Remember, kid, this is your last chance.
W ogóle, moi drodzy, dajcie mi znać, jeżeli chcecie oczywiście, w komentarzu, czy wam przeszkadza, jeżeli ja sobie tam pierdzielę pod nosem, <laughs> jak są te przerywniki filmowe, bo jeżeli tak, to przestanę. Po prostu. Wiadomo. Nie jest to coś, co muszę robić, także jeżeli komuś przeszkadza, to niech da znać w komentarzu, ja wtedy y, przestanę. Chyba że tych, chyba że te komentarze by się jakoś, wiecie, przeczyły, wiecie, że jeden mówi tak, drugi tak, to wtedy ten, ale tak raczej nie będzie, więc moje zasięgi nie są na tyle duże. Dobra, bo ja się tu rozgadałam, a my mamy misję do wykonania. Czy ja mam jakąś broń normalną? Uuu, czekajcie. To jest to M piętnaście?
Have a Caucasian male carrying a large firearm.
Kurwa. Ja chciałam... Ja nie chciałam, ja chciałam...
Roger that.
Kurde. Ja nie chciałam.
Possible Grand Theft Auto.
Ej. Mogę to szybko jakoś... Dobra. Ja chciałam tylko zobaczyć, czy mam broń potrzebną do dokonania zamachu, okej? Czy to jest karalne? Widocznie tak. Wyłącz radio. Za to grozi mandat, moi drodzy. Sorry, ziomek. W ogóle na tą okazję, że to jest ostatni odcinek serii, to założyłam garniak elegancki. W sensie Vito założył, a że ja nim kieruję, no to ja. Bo ja się, wiecie, utożsamiam. Chociaż nie wiem, czy to teraz dobrze zabrzmiało. <laughs> W kontekście tego, no, kim on jest w tej grze, także... Myślę, że ta gra nie wygląda tragicznie na najniższych ustawieniach, bo chyba na najniższych gram dalej. Ja sobie luknę szybko, nie obrazicie się chyba. Co to jest? Obraz, tu jest obraz, tak. Wiecie, latem, gdy w pokoju mam trzydzieści stopni, to naprawdę tragedia. Ja w ogóle lata, znaczy, no nie to, że może, da, że całkiem nie lubię, ale no, no wolę te chłodniejsze pory roku niż lato. Dobra, uczcijmy moje pierdzielenie minutą ciszy.
Okej, fajny, fajny ten wóz w sumie. Minuta chyba nie minęła. Ale co tam. Coś mi się wydaje, że nam to nie pójdzie dobrze. W sensie... No ile ten rozdział by wtedy trwał? Chyba że będziemy się napierdzielać nie wiadomo ile. No i dalej się zastanawiam, czy ten Joe przeżyje, czy nie, bo mi się wydaje, że nie. Yy, nie pamiętam po prostu. Ale to lepiej dla mnie, że nie pamiętam, bo wiecie, jakbym tak znała na pamięć każdy szczegół, to by się tak mniej przyjemnie grało. Dobra, chyba się... Chyba się zbliżamy powoli już. Tutaj chyba gdzieś nasza chata była poprzednio. Czy nie? Dobra, nieważne, bo teraz full skupienie, moi drodzy, musi być. Kurde. Tak, ja się zabiję parkując. Dobra.
Hey, fellas.
Hey, Vito. The boss wants to see you.
Good. I want to see him too.
One, uh, one thing though, Vito.
Kurwa, jak zwykle broń muszę zostawiać.
I gotta take your gun.
Yeah, all right. Here you go.
Ale pewnie sobie... Aha, okej. Myślałam, że sobie ją gdzieś skitraliśmy w gaciach czy coś. Ale spoko, tak też może być. W sumie i tak mamy go rozwalić, więc... Ale to jest miło, że nasz przyjaciel, któremu pomogliśmy, tym samym nam się teraz od... Kurde, co jest? Tym samym nam się odpłaca. Jezu. Chyba że nas wystawi do wiatru. Mam nadzieję, że nie. Okej. No, ładuj się. Okej. Kurde. Mówię wam, że tutaj kamizelki kuloodporne powinny być. Dobra. Lecimy dalej.
Duża posiadłość swoją drogą. Chciałam zobaczyć na widoczek. W sensie widoczek chciałam zobaczyć. No. Okej. No co mi się tak, kurde... Jeszcze... A, już myślałam, że dalej żyje ten ziomek.
You better kill this fucking guy before we run out of bullets.
O kurde. Ty, co mi tu biegniesz? Okej. Tu stoi jeden. Dobra. No jak na razie idzie dobrze. Je, lecą następni. I następni. Jak ja mogłam w niego nie trafić? Kurde.
How does it feel to be?
Dobra. Ogólnie cały czas gram na średnim poziomie trudności, jakby ktoś się zastanawiał. No wyłaź. Skąd on? A, z dachu! O ty, chamie jeden. Ty, o tu. Dobra. To się tak wydaje, ale powiem wam, że w tej grze jest łatwo zginąć, bo no parę strzałów, takie trzy lepsze i już jesteśmy na... Kurwa. <laughs> Tak, właśnie o tym mówiłam. Kurde, i od tego miejsca znowu. Ech. Ale spokojnie, moi drodzy, zrobimy przeskok jak zwykle. Okej, jesteśmy z powrotem. Postaram się nie zginąć. O kurwa. Czy to był granat? Wydawało mi się chyba. Okej. Dobra, są na górze te... Wiecie, ja nie chcę zginąć, bo ja, mi się nie chce w kółko tego samego. Kurde, latać w tej we w te w kółko. Dlatego się tak, kurde, kitram. Dobra. Spoko. Drzwi nam się ciekawie świecą, więc pewnie tam mamy iść. Okej.
Przerywnik. Przynajmniej gra nam się zapisała. Gdzie my... A, w tym obserwatorium jesteśmy, dobra. No, chodźcie tu. Okej. Może... Ty... Kurde. Ale do mnie nawalają. Nie mam gdzie się skitrać za bardzo. Zejdę sobie szybko. Dobra. W jakimś muzeum jesteśmy. Też jednocześnie. Dobra. Kurde, no co jest? Kitraj się, ziomek. Ech, dobra, żyjemy jeszcze. Dobra. Mamy to. Co to jest w ogóle? Wytyfy. Kurde, ile ich tu nadciągnęło. Giń. Co to jest? W tych czasach była taka technologia? Raczej nie. Może tutaj mamy, wiecie, jakieś fantazy nagle. Wolfenstein dwa tysiące dziewięć. Chyba tak się nazywała ta część, gdzie te jakieś roboty łaziły po, na, po ulicach miasta. Dobra. Przeładuję sobie. Lecimy.
Well, look who it is. This is who they send?
Piękna sceneria.
This is an insult. What'd they tell you, Vito? Take care of me and all's forgiven? You really think they're just gonna let you walk after everything you did? Then again, chumps like you never do think about the big picture. But your buddy Joe understands, don't you, Joe?
Co kurwa?
What the fuck is this?
I could ask you the same question.
Loyalty's a funny thing, huh, Vito? No such thing as friendship in this business.
Nie wierzę w to.
Didn't your old pal Leo teach you that while you're sucking his cock back in the can?
Nie...
<laughs> You're just a fucking pawn, Vito.
Ja... Ja nie wierzę w to, ja nie chcę w to wierzyć.
It's all you ever were. When are you gonna realize that?
Joe, you just gotta trust me.
Czyli mój najlepszy kumpel mnie w chuja zrobił?
You think I give a shit about the feds? All those tired old fucks on the commission?
I ten stary dziadek, któremu pomogłam też?
They're using you, Vito. Just like Clemente used you. Just like I used you. Just like that rat fuck Henry used you. You vouched for that.
Sorki, przy niektórych przerywnikach nie mogę się powstrzymać od gadania.
Brought him into my house. And now, you dumb fuck, you're gonna pay for it.
Co to ma być w ogóle?
Now, Joe.
Nie wie, nie, nie zastrzeli nas.
Hey, if you're gonna pull that trigger,
Bo my jeszcze się pojawimy w trzeciej
do it already.
What are you waiting?
części Mafii jako staruszek, więc...
Vito,
Taki spoiler.
let's shoot this cocksucker.
Remember what we talked about, Joe.
On three.
You're gonna throw all that away?
One,
Do it!
two.
Now!
No.
Eat shit, asshole!
Pamiętam tą misję, w sensie to z tymi krzesłami właśnie, że tu się kitrałam.
God damn it, somebody kill these two psychos!
I jakieś problemy miałam chyba, pamiętam. Mamy taki teren, gdzie no nie schowasz się za bardzo dobrze. Mam nadzieję tylko, że koktajli Mołotowa nie mają, czy tam granatów.
You dumb bastard, you don't stand a chance. You can't kill them all.
Dobra. Co jest? Tam jest. Kitraj się.
You really are insane, aren't you? I'm gonna enjoy watching you die.
Żebyś ty zaraz... Kurde. Gdzie on jest?
Come on already!
Wyłaź.
There's only two of them!
Kurde. No, wyłaź, tchórzu. Jakie... Jak dwóch? Jak... O, Joe, zabiłeś jednego, brawo, twoja sztuczna inteligencja działa dobrze. Dobra, amunicja w Thompsonie, w Tons, Thompsonie mi się niestety...
Oh, I kinda miss this.
Gdzie ja mam Magnuma?
Reminds me of my Prohibition days.
No i będę teraz do niego napieprzać godzinę, zanim padnie. Jak to bywa z tymi bossami. Mój Boże, no wyłaź. Gdzie on jest? Już? O, proszę.
You know something, Carlo? For the last ten years, all I done was kill.
Jednak nie było to takie trudne.
I killed for my country. I killed for my family.
Ała. Au.
I killed anybody that got in my way.
But this one, this one's for me.
Fuck you.
Dobrze, że założyłam ten garniak.
Fucking prick.
Wygląda, wyglądało to majestatycznie. Ale Joe jaki wystrojony też pięknie.
I sure as hell hope you know what you're doing here.
Don't worry, I took care of it.
Album rodzinny?
You'll see. So, uh, what was he talking about back there?
Odblokowałam jakiś, będę musiała to zobaczyć.
Nothing. He made me an offer, that's all.
Yeah, I figured out that much. What kind of offer?
He wanted me to whack you. Said he'd make me a capo, give me my own crew. You know, pretty much everything I ever wanted.
Yeah? So why the hell didn't you do it?
Remember that five bucks you owe me?
Te. Nie no, i to jest prawdziwy kumpel. Co ja mam robić? A, dobra, jest przerywnik. A ty...
What the hell is this?
It's all right, Joe.
Is it done?
It's done.
All right, then. Looks like a celebration is in order. Come on, let's head to the cat house.
Teraz...
Sounds good to me.
Come with me, Vito.
Teraz pytanie.
There's more we need to talk about.
On nas... Ja nie wiem, czy on nas nie, zas- nie zastrzeli Joe czasem.
All right, we'll see you over there.
Tak mi się... Kurde, taki przebłysk teraz mam. Zastrzeli go. Znaczy oni go zastrzelą, bankowo.
All right. So what's the big secret?
No.
Hey, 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 what the hell's going on? Where they taking Joe?
Sorry, kid. Joe wasn't part of our deal.
Ja pierdolę. Czyli tak jak myślałam. Dobrze, do, dobrze myślałam. Ojej. Tak to jest, moi drodzy. Joe tutaj dla nas poświęcił swoją wielką karierę, a ten dziadek, dziadek w chuja nas zrobił, kurwa. Ale mi smutno teraz. I ta wesoła muzyczka na koniec. Dobra. Zobaczę sobie album rodzinny. Aha, tutaj mamy opisy. Hmm. Wszystkich postaci. Erik. Ten ziomek. Yy. Aha, ziomków z mafii. No tak, rodzina mafia.
No spoko. Miasto. Yy. Aha, ci ziomkowie. Ten Żyd, ci kurde z baru. W ogóle jak mi się będzie bardzo nudzić, to ja muszę sobie obczaić. W ogóle mamy plakat ostatni. Spoko. Znaczy obraz. Plakat jest tutaj. Muszę sobie rozegrać kiedyś na wysokim poziomie, bo to chyba od początku trzeba tak grać, żeby odblokować te pin-upy. Chyba że sobie je na necie zobaczę wszystkie. W każdym razie dzięki bardzo za oglądanie. Yy, akcent może nie był wesoły na sam koniec. <clears throat> Także widzimy się w następnej nowej serii albo w jakimś innym filmie. Także dzięki jeszcze raz bardzo. A, jeszcze wpadnijcie na mój kanał, zostawcie po sobie jakiś ślad, typu subskrypcja na przykład. I do zobaczenia w następnym wiekopomnym dziele.